Shake it, shake it, and we're moving again. Been a long time coming for the working man. Shake it, shake it, and we're moving again. When the money is high, we can start to spend. Shake it, shake it, and we're moving again. Been a long time coming for the working man. Shake it, shake it, and we're moving again. When the money is high, we can start to spend.
Siemaneczko wszystkim, ja jestem Spajki i witam was ponownie w Spore. I tutaj już tak bez konkretnego przedłużenia, na początku jak, jak zawsze zapraszam do linków paneling w opisie, followujcie na Instagramie, kupujcie na Kapselu, lajkujcie na fejsie, dołączajcie do grupy. I tak, dlaczego teraz tak się trochę tutaj śpieszę? Dlatego, że zbieramy kamienne topory, czyli naszą kochaną jedyną broń i lecimy od razu na epickiego, bo tak zobaczyłem, że on ma strasznie mało życia. Jak go rozwalimy, no to będziemy mieć mięso na całą grę, tak naprawdę. I będziemy mogli sobie już pokupować, co się nam tylko żywnie podoba. A sojusze potem, bo mięso się na razie przyda najbardziej, żeby tu rozbudować wszystko i byłoby fajnie. Dobra. E, panie Trombita. Chociaż... Nie no dobra, on też. A gdzie on jest? Coś mi tu nie pasuje. A, bo on tutaj jest, dobra. Ile ten, ile ten stwór ma? Dobra, damy, ra- damy radę. Tutaj mamy bomby zapalające jeszcze, to w razie czego. Lecimy na... Właśnie, mamy pułapki. Ta pułapka jest dobra na ten, żeby wybić masę zwierząt na raz. To lezol. Dobra, tutaj są kolejni. I tu też, tak, żeby dodać do sporpedii, tak? Dobra, ruszamy na tego. Jak wódz będzie blisko, to bomby zapalające. Dobra, jest. No i patrzcie, my to tutaj nawet bez żadnych strat rozwalimy. Elegancko, tak jest. Tak się właśnie załatwia sprawy. Mamy mięsa już na całą grę, brawo, udało się. Bardzo pięknie. Paru możemy ogarnąć właśnie, jeśli chodzi o te instrumenty i zrobić sojusz z tą wioską tutaj. To byłoby nawet dobre. Chociaż nie wiem, czy w taką małą ilość by się udało całą wioskę. Nie. Najpierw pozbieramy mięso jednak mimo wszystko. A, dzikie zwierzęta, co już? Ale będę taki cwany. No tak, bo tutaj jest chyba ten... Hmm. Nie gadajcie, że już inne plemię nas atakuje. Aha, to, to lawendowe. Ekstra.
Dobra, ich jest mało, to na razie ponosimy to żarcie i w pojedynkę jakoś się ich będzie wybijać. To, to już nie jest problemem tak naprawdę. Szkoda, że inne plemiona nie mogą pomagać w walce. Ile ich atakuje? Tutaj nad-, nadciągają. Trzech. Bez problemu, przecież coś zniszczymy ich po prostu. Dobra, to wasza dwójka niech rusza od razu atakować. No patrzcie, już tutaj wybijemy. Dobra, może być mimo wszystko trochę ciężko. Dobra, ty tu, no jakoś tutaj sobie poradzicie. W tylu na pewno. Dobra, tu padł. I tam kolejny, już mamy to z głowy. A teraz lecimy zbierać żarcie. Chociaż tutaj ten jeden to może jednak niech zostanie i się podleczy. No. Niech się podleczy, to byłoby właśnie lepsze. Ale ładnie, ale ładnie ogólnie. Mamy tutaj już zabitego stwora epickiego. Najeźdźców odparliśmy bez problemu. O ty szmato, chodź tutaj. Wracaj. Ale cwaniak. Dobra, no to sobie tutaj teraz możecie zebrać. Czy on chce wykraść... Tak, on chce wykraść żarcie. Tutaj jak stoi, to... Patrzcie teraz. Jak on tutaj szans nie ma. Pewnie jak go zabijemy, to stanie się, stają się wrogami. Pełnymi. Dobra, to coś się nam zbugowało przez moment, ale dobra. Żarcie dalej trzeba pozbierać, żeby, żeby nie było problemów. Już mamy sto dwadzieścia siedem, jak tam widzicie. Dobra, drewniane rogi. To sobie damy tu. Drewniane rogi niech będą tu. Ościenie rybackie, tak, bo to będzie na ryby. To też dobre. Hmm. No dobra, znowu dzikie zwierzęta, ale to trudno. Yy. Dobra, cztery osoby weźmiemy w ościenie. Po prostu, żeby, żeby mogli zebrać tam ryby, które są no tutaj, no dość blisko mimo wszystko. O, i proszę bardzo, mamy jeszcze podarek. To już w ogóle pięknie. Z żarciem jesteśmy ustawieni na maksa, jak się tylko da. Nie będziemy głodować. Coś odblokowaliśmy teraz? Nie, właśnie, to błąd. No fajnie, że mi się kursor zbugował, jak widzicie. No to trudno. Na razie pogram sobie na takim kursorze śmiesznym.
Dobra, come on. Weźcie te ościenie. I lecimy na rybki. Dobra. Nie, moment. Są tutaj ryby te? Są, dobra. Przez ten kursor nie widzę właśnie, to jest tak... O, wrócił mi do normy kursor, jak miło. O, dobra, wódz niech odbierze. Dziękujemy bardzo. Gomy Senai czy coś. Dobra, wy już zebraliście całego epickiego? Elegancko. Dobra, mamy trochę mniej żarcia niż myślałem, że będziemy mieć, ale... Ale ujdzie mimo wszystko. Dobra, jak tam w ogóle... Mm. Było dobrze, ale cholera jasna znowu. Trzeba tutaj wszystko iść maksa w sojusze. Jak się tylko da. Dobra, to weźcie to żarcie. Tam niech ryby sobie zgarniają. A, cholera. Dobra, którą wioskę? Chyba najpierw pójdziemy na tą... Chciałem właśnie z nimi sojusz zawrzeć, no. Dobra, nie ma sojuszu na razie. Musimy kolejny atak, atak ode odeprzeć. Te wodzu, tutaj tak nie stój, tylko zbierz tamto. Najeźdźców zaraz cała wasza czwórka... Piątka. Przepraszam, właśnie. Odeprze. O, widzę, wy się nie patyczkujecie już, co? No to na atak ruszamy wszyscy. Dawaj, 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 dalej, dalej. Ej, nie, bo oni zaraz zabiją mi jeszcze tego i co wtedy? No dawaj. Dobra, gościu już nie miał szans z naszymi zwierzakami, więc... Po problemie, trollololo. Dobra. No zbierzemy to żarcie. Dobra, rybacy też już niech się tutaj zbierają. No żeby... Hmm. Coś nie chce to działać. Może przez to, że mają to jedzenie, nie wiem. Dobra, wy pójdziecie na trąbity. A rybacy pójdą na drewniane rogi. No.
Więc elegancko całe plemię. Dobra, weź jeszcze ty, no. Come on, come on. I okej, elegancko, czy to jest... Właśnie, z nimi możemy sojusz teraz łatwo zawrzeć, jak oni są tu wszyscy. Znaczy nie wszyscy, tylko nawet jeden. To jest, to jest fajny bajer. No dawaj. No i już mamy to bez problemu. Okej. To jeszcze raz. Potem pójdziemy do zielonych i do lawendowych. Chociaż jak zieloni, to od razu będziemy mogli rozbudować bardziej wioskę. Elegancko, tak się to właśnie załatwia. Chociaż nie, narzędzie będziemy mieć teraz już. Hmm. No to nawet fajnie, fajnie. I kolejny totem. trzy, dwa, jeden. Puf. Ej, ładnie kolorystycznie to będzie nawet. Chociaż nie, lawenda powinna tu być. A schrzaniłem kolorystykę. Dobra, mniejsza o to. Dobra, wioska lazurowa jest twoim so- nowym sojusznikiem, dodany nowy fragment totemu, narzędzie wyposażenia sojusznika należy ta teraz także do ciebie. Znajdziesz je w planiście plemienia, dobra. To lajcik. To na razie się cofniemy tutaj. I sprawdźmy, co my tu mamy. Broń, oszczepy. A tak dla swagu postawimy. A co tam? Dobra, planista. Zaplanujemy dalej. Może mamy lepsze wyposażenie. No i to mamy o wiele, wiele, wiele. Kapelutek ten robi wypad i teraz zostajemy z koroną. Właśnie tak. O! Nawet, nawet fajnie wygląda ta korona. Maska do walki na poziom piąty. No. Walka się może przydać. Mimo wszystko. Tylko że to dam już tutaj tak... Jakbyśmy dali maskę na plecy. Jakby to wyglądało? A no nawet ciekawie powiem. Maska na plecach nawet fajnie wygląda. Jak dla mnie. Więc zobaczmy sobie teraz tu. Ho, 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 ho. Stąd to nie wiem. Na razie nie będę kombinować jakoś.
Anal plug. Nie, dobra, to było złe. Hmm. Tutaj patrzę, co mogę wykombinować, że tutaj było jako takie ubranie. Zobaczmy tak i jak to mogę... O, nawet fajnie to może tak wyglądać. No teraz tutaj tak jeszcze. Powiedzmy takie łączenia tu jakby były. O! Dobra, tak. Tutaj są jakby łączenia, czyli taki strój jeden, można by właśnie to nazwać, tak, tak jakby. Nawet fajny, fajnie to może wyglądać właśnie. Mm. Tutaj też trochę zmniejszyć. O! Taki pas już tutaj naprawdę jak to wygląda. Elegancko, mi się bardzo podoba. Z tej strony jeszcze bym coś jakoś ogarnął. Nie, nie mam niestety pomysłu, jak to może dobrze wyglądać. No nie wiem, no. Hmm. Może po prostu takie kości tutaj. I tyle? Chyba tak, no nawet, nawet to może ciekawie wygląda. Aj, za drogo, cholera, ale pomysł miałem taki genialny, że ten ogon cały w takich kościach by zrobić. To byłoby coś naprawdę mega, mi się wydaje. No to po ile idzie? To idzie po dwa, to nie. Ale dobra, cały taki ogon w takich kościach, to potem się to zrobi. To fajny, fajny pomysł, bardzo. Kościany ogon. <laughs> Dobra, come on, ładuj się tu szybciej. Okienko małe. Ym, dobra, nie wiem po co tu w sumie wróci, wróciliśmy. Skoro teraz ruszamy do zielonych. Trzeba im prezent dać, żeby właśnie byli do nas przyjaźnie nastawieni. Znaczy neutralnie. Potem jedziemy na przyjaźń i sojusz, jak zwykle. No nie, no w pochodni się ubiera. To mi się nie podoba. Mam nadzieję, że nie będą mnie atakować. Teraz. Bo jak patrzę tutaj, to chyba nam coś jedzenie wyżera, ale to trudno. W sumie jedzenie nam nie jest teraz ani trochę potrzebne. Mimo wszystko. No, dawaj, dawaj. Dobra, a teraz, teraz gramy. Mamy więcej fanów niż Justin Bieber, jest bardzo dobrze. Drewniane rogi. Drewniane rogi. Drewniane rogi.
Dawaj, dawaj, dawaj. Trąbity. Drewniane rogi. Trąbity. I drewniane rogi. Jest. Elegancko. Kolejny sojusz mamy do listy. A co za tym idzie? Mamy kolejny rozwinięty poziom, czyli... Czyli kolejny... Więcej osób możemy mieć w plemieniu. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Elegancko. Wioska Zielona została twoim sprzymierzeńcem. Ich fragment totemu informuje o zawartym przymierzu, a ich narzędzia wyposażenia są do... Ble, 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 wiadomo. Fuck, musiało mi się zminimalizować, nie wiem teraz ile czasu mam. Dobra. No cóż, sorry za to takie małe, niefortunne cięcie. Mam nadzieję, że przy montażu nie pomylę i kurde nie uznam tego za inny odcinek. Dobra. Jest, pięknie. Wygląda świetnie. Twoje plemię rozszerza swoje wpływy, yeah. To teraz wrócimy tutaj. Wracają, wracają, dobra. Skubaniec tam, kurde. Dobra, co możemy tu postawić? Instrumenty kolejne. Bardzo pięknie, bardzo pięknie. Okej. A co za tym idzie? Czy możemy więcej w planiście? Proszę. Możemy, dobra. Bardzo pięknie. Tylko czy tutaj coś mamy ciekawego do rozwinięcia? Zbieractwo na wyższy poziom. A to zbieractwo to tutaj mamy. Sprzedać za dwadzieścia pięć i to za... Jak tutaj to damy i posprzedajemy to... Albo to jest za ile? To jest za piętnaście, dobra. Możemy to sprzedać i dać jedną taką torbę, prawda? Wygląda co prawda trochę gorzej, ale... No chcę tutaj ten wygląd zrobić koniecznie. Z tym, z tymi kościami, z kośćmi, kościami. Nie wiem, jak się to w końcu odmienia. O! Dalej, trochę wyżej. Że takie połączenie było jakby właśnie tych... Ale coś mi tu nie pasuje. One są krzywo? Czy jak to tutaj? Zaraz, a jak odwrócimy? To jak to będzie wyglądać z odwróconym takim właśnie? Wy, wyżej. I tak.
No niech to, coś tutaj tak mi nie, niezbyt to dobrze poszło. Jak tak patrzę, ale dobra. Wygląda to tak. Jeszcze jedno możemy tak zrobić. Czyli najpierw... Nie, najpierw tak i potem tak. Aha, bo to jest takie krzywe. Dobra, jak się to tak zrobi. Ej, ale mimo wszystko wygląda super. Z tej strony jeszcze by tak poogarniać czy coś w tym stylu, to byłoby już mega w ogóle. Hmm, a jeśli oszczędzimy sobie miejsca i damy jedno takie. Nie, to nie wygląda lepiej. Czyli zostawiamy tak. No mi się podoba nawet. Mogło być lepiej, co prawda, ale tutaj nie potrafię jakoś tego fajnie dopasować. Choć coś jeszcze możemy. Czy mamy coś z wzorów albo mamy brodę. Nie, no brodę sobie chyba darujemy. Hmm. Jeśli chodzi o to tutaj. To nie? O Jezu. To wygląda tu strasznie. Dobra, powiedzmy, że tak. Dobra, tego się nie da dobrze tam dopasować, jak tak patrzę. To trudno. O. Tu zrobimy coś w tym stylu. A może tak po prostu? Nie. Mam wrażenie, że trochę za bardzo kombinuję, ale... Tutaj tak łyso to wygląda po prostu. Dobra, żeby to tak właśnie wyglądało źle. Nie. <laughs> To, to stanowczo nie. O. Dobra, na razie tak. Na razie niech tak zostanie. Jest dobrze. Eee, no i co? Mamy kolejny rozwój wioski. Mam wrażenie, że chyba tutaj już można skończyć na ten czas odcinek. Będę musiał tam oddzielić coś, żeby, żeby mi się nie pomyliło zaraz. Więc tak, mamy kolejny sojusz. Stwór epicki. Yy, nie na tym odcinku został... Nie, tak, na tym odcinku został pokonany, więc mięsa mamy w bród. E, tutaj mamy jeszcze jedną wioskę potem do ogarnięcia. Ej lol, pięcioogoniaści. Moje stwory, fajnie. No, więc mam wrażenie, że w następnym odcinku chyba już będziemy nawet kończyć fazę plemienia, więc dosyć szybko. Jeśli się podobało, to się zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, no i pa pa!